Dam wam chwilę i zapytam, gdzie jestem. Jestem w Indiach. Witam z Pune. Dzisiejszy vlog trochę taki schodzenia po mieście. Jestem na jednym ze skrzyżowań. Zobaczcie, urwanie głowy. Te klaksony używają po prostu jak przerywniki. Za mną jest skrzyżowanie. Nie ma świateł. Jak się przechodzi, to się przechodzi po prostu, tak jak się myśli, że jest dobrze. I się uważa, żeby nikt nas nie przejechał. Tak jak trochę w Indonezji, w Azji, w innych miejscach. Troszeczkę bardziej żywiołowo. Zobaczymy, przejdziemy się chwilę. Zobaczę, co znajdę. Jest bardzo dużo bezdomnych, słuchajcie, i zaczepiają. To jest bardzo duży problem z bezdomnymi. Indie to jest taki kraj, który bardzo męczy, jak tutaj przyjeżdżamy. Ja widziałem dużo vlogów, które zaczynają się: New Delhi nas pokonało, coś tam nas pokonało, zaskoczyło i tak dalej. Bo tu jest dużo chaosu, dużo takiego nie wiadomo czego, wszystko jest takie nieuporządkowane, nerwowe. Jest w tym jakaś logika i jest w tym jakieś piękno, można powiedzieć. Natomiast ogólnie jest tak, że będąc tutaj turystą i chodząc, to no jest tak ciężko, można powiedzieć. Tutaj widzicie po prawej stronie mojej ryksze, tak zwane tuktuki. Bardzo popularny środek transportu tutaj, również dla lokalnych osób. Tu są jakieś jedzenie na rogu, tutaj jest, sprzedają. My pójdziemy jeszcze trochę w tamtą stronę i zobaczymy, co znajdę. Ile śmieci. A tutaj te namioty to bezdomni mieszkają też. Tutaj jakieś sklepy, takie ala centrum handlowe, a tutaj domy bezdomnych. Tu jest wejście takiego domu. Ktoś tam śpi. Przystanek autobusowy. Tutaj ludzie czekają na platformie.
To, co widzicie na drodze, co jest częste, to to, że nie ma pasów jako takich. I nikt nie trzyma się tak, że jest pas, tak jak my jesteśmy przyzwyczajeni ruchu i wszyscy jadą i się trzymają tego pasa. Nie, tu nie ma nawet zaznaczonych tych pasów, tu każdy jedzie tam, gdzie jest miejsce. To trąbienie wygląda tak, że to się nie trąbi tak agresywnie w znaczeniu ty taki owaki, co ty tam robisz. Tylko to jest takie trąbienie na zasadzie pik, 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 hej, uważaj, jadę. Hej, przyjacielu, jestem tutaj. Hej, nie wykonaj skrętu raptownego, bo tutaj za tobą jestem. Itd. itp. To są takie znaki ostrzegawcze. Idzie za mną pies. Uciekł sobie. Jak ja się zatrzymywałem, to on się zatrzymywał. Jak ja szedłem, to on szedł. To, co ja widziałem w Indiach, co jest bardzo popularne i takie typowe, to są takie sklepy z herbatą. Właściwie nie sklepy, tylko stanowiska. Tutaj za mną taki jest. On sprzedaje herbatę, jakieś tam ciastka. Zwyczajem Hindusów jest to, że stoją przy takim sklepie, po prostu popijają sobie tą herbatę. Jest to herbata gotowana z imbirem, z mlekiem i z imbirem i sobie rozmawiają. Taki sposób spędzania czasu. Tak jak kawiarnie we Włoszech, tak tutaj te miejsca z herbatą. Can I have one? One? Mm. Taka o, mocna z imbirem. Tak kręci nas, jest taka gorąca, że aż parzy w język. Podawana jest w takich małych kieliszko szklaneczkach i parzy w język. Hot. Ile kosztuje taka herbata? Zapłaciłem 100, dostałem 50, czyli 10 rupii. Napiszę wam teraz, ile to kosztuje. Thank you very much. Wszyscy są trochę zaskoczeni, że nagrywam, a ja sobie stanę z boku, proszę bardzo, i wypiję indyjską herbatę. Jest taka mocna i tyle jest tego, nie wiem, mleka takiego, że zaraz się, jak dmuchniemy, zaraz się robi kożuch na wierzchu. Wasze zdrowie oczywiście.
Herbata wypita, idę dalej. Słuchajcie, mówią, że w Indiach wszyscy mówią po angielsku, dlatego że są centra usług wspólnych, są call centers, jest dużo takich rzeczy, które po prostu sprawiają, że ten angielski jest drogą do lepszego życia. Ale Indie dzielą się na kasty. Są różne kasty. Jest to podział na tyle, powiedzmy, żywy, że ludziom z jednej kasty nie można się żenić, wchodzić w związki z ludźmi z drugiej kasty. I jakie są te kasty? Nie wiem dokładnie. Dowiem się, to wam powiem. Natomiast jest tak, że te kasty wyższe mogą sobie pozwolić na szkołę, gdzie edukacja jest prowadzona po angielsku. Więcej nawet powiem, w niektórych rodzinach jest tak, że mówi się w domu po angielsku, nie w języku hindi, który jest językiem takim ponad podziałami lokalnymi. Natomiast w tych niższych kastach albo prawdopodobnie nie ma w ogóle szkoły, albo szkoła jest lokalna, w związku z tym w ogóle nie mówią po angielsku. I mi się zdarzyło parę razy, że o coś pytałem i odpowiedzi nie było. Nie było odpowiedzi na bardzo proste pytanie na zasadzie, czy to jest tu, czy tu jest, nie wiem, autobus, ile to kosztuje, tego typu pytania. Bardzo wydawałoby się proste, a jednak widać, że tego angielskiego nie ma w ogóle. A jaki jest plan w ogóle na te Indie? To znaczy, jutro jest plan taki, żeby jechać, bo zobaczcie, Indie jak wszyscy przyjeżdżają, to co ja widziałem, to są właśnie takie, powiedzmy, obrazy. Ludzie, to wszystko jest inne, to wszystko jest ciekawe, bardzo, bardzo robi wrażenie duże, no i fajnie, ale ja chciałem zobaczyć Indie troszeczkę z innego poziomu, bo takie Indie już widziałem. Chciałbym zobaczyć Indie ze strony takich, wiecie, jakichś krajobrazów i czegoś innego. I postanowiłem, że jutro wybiorę się na trekking do fortu Rajgarh, który znajduje się około 60 km od Pune. Ten fort jest, tak jak mówiłem, oddalony około 60 km od Pune, natomiast ma bardzo wysokie oceny w Google'ach, ma bardzo wysokie rekomendacje. No i bardzo chciałem go zobaczyć, jak od razu przeczytałem, że takie są możliwości. A w kolejny dzień będę też zwiedzał Pune i pokażę wam, jak takiej średniej wielkości miasto w Indiach, właściwie średniej wielkości, mówiąc średniej wielkości, jestem troszeczkę z uśmiechem do tego podchodzę, bo średniej wielkości miasto w Indiach to ponad 2 miliony osób, czyli więcej niż nasza stolica. No ale takie miasto wam pokażę. Nuts.
Subscribe, okay?
Okay.
I subscribe now.
Where do you work? Here somewhere?
Yes.
Lead generation. It's not a service.
Lead generation.
Lead generation.
It's lead generation. Yeah.
So you're doing cold calling.
No, not calling.
No, we are finance department.
We are finance. Bye.
Bye guys.
Bye. Bye. And just
To, co jest bardzo fajne w Indiach, to ubrania. Jest dużo kobiet, które ma takie tradycyjne ubrania indyjskie, które widzicie na filmach Bollywood. Bardzo fajnie wygląda. Postaram się zaraz znaleźć jakąś panią i ją nagrać. To też wam pokażę. Tutaj na przykład taka pani stoi. A tu jest kolejna na przystanku. No i tyle, kochani. Żegnam, dziękuję. Pierwszy dzień z Indii. O, zobaczcie, jakie tutaj fajne panie idą. Pierwszy dzień, taka przechadzka na szybko, żeby pokazać wam, jak to wszystko wygląda, co tu się dzieje, jak ten groch z kapustą, to zamieszanie funkcjonuje, jak to wszystko wygląda tutaj dookoła. Można dostać zawrotu głowy. Żegnam was na dzisiaj i do zobaczenia jutro na wycieczce do fortu. Cześć!